Jest wtorek, trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Godzina dwudziesta druga, koło tego, nawet nie pamiętam. Wyjechałem z naszej jamy, ponieważ nie mogę spać. Postanowiłem przejechać się po lesie, bo czemu nie? Jest minus trzy stopnie, idealna pogoda, żeby pojeździć sobie. Zobaczymy, co się dzieje w lesie o tej godzinie. Mam grzane skarpety elektrycznie, do tego bardzo grube rękawice firmy Husar. To jest jakaś polska marka, nie znam jej, ale wyglądały na solidne, więc je kupiłem i w sumie spełniają swoją rolę. <laughs> Ale jest zmarznięta ziemia. Wow. Mogłem trochę upuścić powietrza. <laughs> W końcu jesteśmy w terenie. W mojej głowie plan na dużą wyprawę dwa tysiące dwudziesty szósty właśnie wykiełkował. Będę jechał Rometem do Włoch, prawdopodobnie na Sycylię. Ale co do tego jeszcze nie jestem przekonany, ponieważ zastanawiam się, czy przypadkiem nie przejechać przez Włochy, przez ich północną część i zahaczyć o Francję i Monako. To brzmi jak plan. Dlaczego Rometem? Mając S V sześćset pięćdziesiąt? Dwa powody. S V K była na dużej wyprawie, była na Krecie, poradziła sobie znakomicie. Była to wyprawa bardzo przyjemna i prosta, a trochę brakuje mi emocji surowych. I myślę, że Romet może tego dostarczyć, bo jest to chińska konstrukcja. To nie jest polski Romet. To, że byłby polski, to <laughs> wcale nie byłoby lepiej, bo jakość wykonania tych starych maszyn wołała pomsty do nieba. W każdym razie jest to chińska maszyna, więc jeśli chodzi o awaryjność, nie wiem na ten temat nic. Silnik, który jest kopią jednostki z Hondy Super Cub, czyli bardzo popularnego motocykla produkowanego od lat siedemdziesiątych. I ludzie donoszą, że te silniki jeżdżą około trzydziestu do czterdziestu tysięcy. Ten jest nowy, bo go kupiłem kilka miesięcy temu. Ma przejechane już jakieś tysiąc z hakiem, jest, no jest otarty na pewno. Plan mam taki, żeby wymieniać w nim olej po drodze co osiemset kilometrów, bo to jest bardzo mały koszt. Tu wchodzi osiemset mililitrów oleju przy wymianie. Załóżmy, że litr oleju będzie mnie kosztował tam czterdzieści złotych. No to ja jestem skłonny ponieść ten wydatek i nie martwić się o smarowanie silnika. Absolutnie nie wiem, gdzie jadę. W dzień tu nawet nie byłem, a w nocy to już w ogóle. Jadę przed siebie i zobaczymy, co będzie. Nie chce mi się spać w ogóle, ale jestem strasznie zmęczony. Dlatego postanowiłem troszeczkę odświeżyć głowę, przejechać się i może wtedy sen przyjdzie. A jak nie, no to będę jeździł do rana. <laughs> Uuu. Ślisko. Im dłużej mam Rometa, tym coraz bardziej go lubię. Bo jest to tak przyjemny, lekki sprzęcik.
A daje mi tyle frajdy, bo w ogóle moja zajawka motocyklowa zaczęła się właśnie od Rometa. Jak byłem młodszy, to dostaliśmy od kuzyna z bratem taką starą motorynkę dwubiegową. No był to sprzęt straszny, po prostu cały czas to się psuło. No ale jakoś mnie to kręciło. I wtedy to ziarno motocyklowego wariactwa zostało chyba we mnie zaszczepione. Następny w kolei był Romet Ogar, którym jeździłem sobie a, wokół komina, do szkoły. I później Romet został sprzedany w okresie dojrzewania, bo już było wstyd jeździć takim sprzętem, więc przesiadłem się na rower. Później, w wieku około dwudziestu dwóch, trzech lat, znowu wróciła ta zajawka u mnie. I byłem wtedy barmanem. I zacząłem odkładać sobie napiwki na motor. Wymarzyłem sobie wtedy Suzuki Savage. Nie wiem, czemu poszedłem w stronę chopperów. Trochę żałuję, bo za te pieniądze, jakie dałem za Suzuki Savage, a było to w owym czasie cztery tysiące złotych, mogłem kupić dużo lepszy szosowo-turystyczny sprzęt. No ale padło na Suzuki. Do momentu, aż zrobiłem prawo jazdy. Potem była Yamaha Virage pięć trzy pięć. Oj, Romecik się dławić zaczął. Jedziemy w prawo, w lewo? Ja, a, dobra, wiem, gdzie jestem. Romeciku, nie dław się. Pojedziemy sobie do Racławic Wielkich. No i Yamaha Virage była. Po Yamaszce Virage przyszedł czas na prawdziwy, poważny motocykl, jakim było Kawasaki Vulcan V N osiemset. Taki typowy, klasyczny cruiser. Mój tato ma go do dziś. Został w rodzinie, choć jest obecnie na sprzedaż. Musimy znaleźć jakieś leśne tereny tutaj, bo mi się nie chce jeździć po takich zwykłych drogach. To nie jest fun tak zwany. Ale jest mroźno. W tym momencie jest minus cztery stopnie Celsjusza. I to czuć. Mam bieliznę termoaktywną, osłony na kolana. Do tego grube rękawice, szalik, kominiarkę. No i tak czuć, że gdzieś tam przecieka to powietrze zimne. Zauważcie, że nie mam prawego lusterka, bo jak się Romecik wywrócił od wiatru, bidulek, to się złamało. Już je skleiłem, ale jeszcze nie zamontowałem. Łamał mi się też prawy kierunkowskaz tylni. Przewody się urwały, więc muszę je zalutować, ale to dopiero jutro. No dobrze jest tak odświeżyć głowę. Tęskni mi się za wiosną. I w ogóle pierwszy raz w życiu dostałem jakiejś alergii zimą. Mam cały czas zatkany nos, nie przez to, że jestem przeziębiony, bo czuję się zdrowy, ale cały czas mam, mam wrażenie opuchnięty nos w środku. Ciężko mi się bardzo oddycha. Biedny. Jedziemy w las.
No idzie jak strzała. Fajny ten sprzęcior, kurde. Lubię go. Tak, tutaj chciałem pojechać sobie wcześniej. Bo nie wiem, co tam jest. Wow, dobrze, że nie ma tu niedźwiedzi, bo bym się bał. No, tu jest wąsko. Zobaczymy, gdzie ta droga prowadzi. Dobra, przyznam się, mam trochę stracha. Nieczęsto jeżdżę po lesie sam w nocy. Jezus, jeszcze tutaj jakieś krzyże, masakra. To teraz jeszcze bardziej mnie obleciał strach. Nie mam bladego pojęcia, gdzie jestem. Ja ogólnie mam słabą orientację w terenie. Jedziemy tam, czy spieprzamy stąd? Kurda, chuj przygodo. Okej, tu jest jakaś droga taka w miarę. Widzę, że tu jeździły samochody. Joje, baby, ale on leci jak strzała. Ty, ale tu jest niebezpiecznie, <laughs> nie będę jechał tak szybko. Bo jakbym się wywalił, a ta ziemia jest twarda jak kamień, to bym se rozwalił ten głupi łeb pewnie. <laughs> O ja, gdzie ja się wpierdol... A nie będę gadał. No jeszcze takiego offroadu nie robiłem Rometem. Wiecie, o co chodzi? Ja, ja jak planuję pojechać nim do Włoch, to muszę go trochę przetestować w boju. Co ja tu robię? O tej godzinie. Wow. Nie mogę się poddać, jestem już tak daleko. Wow. Oj. O, Romet się zakopał, więc go po prostu wyciągam. Jeszcze raz. Dobrze, ta kopka jest. Zapadam się pod lód. <laughs> Wow. Ale przygoda. Tu jest dramat. O, fuck. Nie no, tu jest teren hardkorowy. Wow, udało się wyjechać. Nie było łatwo. To błoto pozamarzane jest dramatyczne. Mam nadzieję, że tu jest gdzieś wyjazd. Bo jak nie, to jestem udupiony.
Jest droga! Mamy to. Wow. Dobra, nie będę wyciągał telefonu i używał nawigacji, bo nie o to chodzi w tej przygodzie. Muszę sam wrócić o własnych siłach. Chyba wiem, gdzie jestem. Owsianka. Krzeptów, kurde, nie pamiętam. Jadę na Owsiankę. Bąki! To nie, to ja mam jechać tutaj. W Bąkach kiedyś byłem, też Rometem. No i dotarłem do domu. Wow, ale to była przygoda. Super, bardzo takie lubię. Tu jest bardzo ładny dom. Fajnie jest oświetlony. Ale piękny. Jestem w domu. Hehe. Dziękuję za uwagę i życzę dobrej nocy. Ciao.